Hej. E, chciałem zapowiedzieć kolejny giveaway, który odbędzie się siódmego grudnia. E, giveaway będzie dla widzów Mateusza, dla, dla, dla osób na jego Twitchu, prawda, które będą akurat na streamie. Także jedyne co wystarczy być, jedyne co wystarczy zrobić, to być na streamie u Mateusza, link w opisie oczywiście. E, więcej informacji na, na Discordzie, wszystko jest na Discordzie, link też dam w opisie Discorda, jeśli ktoś jeszcze nie jest. E, co jeszcze chciałem powiedzieć, dwa cztery H stream, e, jak widzicie, spełniony został w osiemdziesięciu procentach cel, także jeszcze jedna subskrypcja wpadnie i robimy dwa cztery H streama dwudziestego pierwszego grudnia. Więcej informacji, jeśli się uda wbić cel, będzie jeszcze na YouTubie. E, a do tego zaraz zobaczycie, kto wygrał poprzedniego giveawaya razem z przebitką ze streama, jak losowałem zwycięzcę. Także do zobaczenia Mateusza siódmego. Hej! Co? Zobaczymy, kto wygrał, już się boję. Sawery. Okej. Sawery M. O Jezu, to wszystko widać dane. O Jezu, o Boże, przypał.